Mieliśmy świadomość, że na początku nie zostaniemy włączeni do tej grupy na szczeblu premierów, prezydentów, tej najbardziej prestiżowej, ale ta grupa funkcjonuje często w różnych konfiguracjach i drugim takim poważnym gremium, w ramach którego się spotyka, to są ministrowie finansów, ministrowie gospodarki. I to udało się. Mieliśmy nadzieję, że w czasie tego roku, kiedy prezydencję w tej grupie sprawują Niemcy, będzie nam być może trochę łatwiej doprosić się ich o to, żeby nas jednak włączyli. No i to się udało. Na początku tego roku mieliśmy wizytę pani Merkel i jasno pani premier postawiła tę sprawę, iż Polska ma absolutną nadzieję, że w ramach tego, na pewno tego roku, w czasie prezydencji niemieckiej, Polska zostanie doproszona. To jest nie tylko prestiż oczywiście, bo to jest wyróżnienie dla państwa, które znajduje się w tej grupie 20, 20 kilku, bo tam są goście, ale to jest wskazanie też, które z państw tych zaproszonych najszybciej się rozwija, które jest perspektywiczne, które daje szansę inwestorom zagranicznym. Więc to jest drogowskaz dla świata. O, to jest jeden z krajów, który jest doceniony przez grupę najbogatszych, największych państw świata, to znaczy, że się rozwija dobrze i tam można robić interes, tam można robić biznes.
A panie ministrze, a jakie są szanse, żeby Polska była na stałe w tej grupie, w tym klubie G20?
Po pierwsze, musielibyśmy być bogatsi, czyli musielibyśmy spełniać pewne kryteria, więc prześcignąć 2, 3 kraje, 4 być może, które są przed nami, bo różnie się liczy, różne kryteria są liczenia tego bogactwa. Więc dzisiaj niektórzy mówią, że w zasadzie spełniamy kryteria, według niektórych jesteśmy około 20 miejsca, według innych około 24. Więc musielibyśmy być po prostu bogatsi, mieć większe PKB, czy produkt krajowy brutto, ale też liczy się znaczenie polityczne. To, że nas doproszono też w tym roku, to też oznaka, że doceniają nas politycznie. Jesteśmy krajem ważnym, który jest rzecznikiem naszego regionu Europy Środkowo-Wschodniej, a więc jest też to kryterium polityczne, które uzupełnia to kryterium.